Mamy zadane pole magnetyczne B i w tym polu mamy cienki przewodnik z prądem o wartości I. Cienki przewodnik to oznacza, że możemy zupełnie zaniedbać grubość tego przewodnika. Popatrzmy teraz na malutki kawałek tego przewodnika. O, na przykład odtąd dotąd. I to jest taki nieskończenie mały kawałek. Tutaj oczywiście rysujemy skończony rozmiar, żeby było coś widać, ale to jest nieskończenie mały kawałek. I teraz niech ładunek, który znajduje się tutaj w tej części, oznaczymy sobie przez D Q. Ładunki, ładunek ten porusza się z prędkością dryfu V D, prawda? Wiemy, że prąd porusza się z jakąś prędkością dryfu i to oznaczamy przez V D. Teraz niech D T, niech D T oznacza czas potrzebny na przesunięcie tego ładunku właśnie o tą małą długość, którą żeśmy zaznaczyli. Czyli w tym czasie D T ten ładunek przesunął się o na przykład do tego punktu, prawda? Czyli przez tą środkową małą linię, którą tutaj mamy, w czasie D T przepłynął ładunek D Q. Dobrze. To teraz, proszę Państwa, jaka siła działa na ten mały czerwony kawałek, który tutaj zaznaczyłem? No to ta siła jest dana przez ładunek, który tam jest, prędkość dryfu, na przykład elektronów, które tam są w tym przewodniku, iloczyn wektorowy z polem magnetycznym. I to jest jeszcze raz, proszę Państwa, to jest siła działająca na ten malutki kawałek przewodnika, ten czerwony kawałek przewodnika. Dobrze, to teraz tak, podzielmy przez D T i pomnóżmy przez D T, prawda? To co to jest teraz to? D Q przez D T, czyli to jest ten ładunek, który przepłynął w czasie D T, no to to jest nic innego jak natężenie prądu elektrycznego, dobrze? I otrzymujemy, że siła działająca na ten mały kawałek to jest I i teraz mamy tak, V D, D T, tak sobie zapiszmy, krzyż, pole magnetyczne. Co to jest teraz, proszę Państwa, V D D T? V D D T to będziemy oznaczać jako D L, albo też można oznaczyć jako D R. To, proszę Państwa, to jest droga, jaką przepływa, jaką przebywa ładunek w czasie D T, prawda? No bo bierzemy prędkość tego ładunku, tych ładunków oraz czas i to jest po prostu droga, jaką przebywa ładunek w czasie D T. I proszę zobaczyć, że kierunek i zwrot jest taki, jak dla wektora V D. No to zaznaczmy sobie, proszę Państwa, ten wektor D L. I to jest, proszę Państwa, dokładnie tutaj, czyli jest to droga, jaką prze-, przebył ten ładunek, czyli to jest tutaj, proszę Państwa, mamy D L, prawda? To jest ta droga. No dobrze, czyli jeszcze raz sobie zapiszmy teraz wzór, że teraz siła działająca na ten malutki kawałek to się równa I D L, malutki kawałek przewodnika, krzyż, pole magnetyczne. I zaznaczmy sobie ten wzór.
Czyli popatrzmy jeszcze raz na ten przewodnik. Teraz, proszę Państwa, ten przewodnik dzielimy na takie nieskończenie małe wektory D L. Cały przewodnik pokrywamy tymi nieskończenie małymi wektorkami D L. I teraz na taki każdy kawałek przewodnika działa siła dana dokładnie tym wzorem. Natężenie prądu elektrycznego, ten wektorek D L, krzyż, pole magnetyczne. W każdym punkcie mamy jakieś pole magnetyczne na tym, na tym przewodzie. Dobrze? No to teraz, żeby wyliczyć całkowitą siłę działającą na ten przewód, no to musimy wysumować po tych wszystkich wektorkach D L, po całym przewodzie, który nas interesuje, czyli musimy tak naprawdę wycałkować, prawda? Czyli całkowita siła, całkowita siła działająca na interesujący nas kawałek przewodnika to jest po prostu całka I D L krzyż B. Czyli jeszcze raz, proszę Państwa, mamy jakiś przewód, o, na przykład tutaj, on znajduje się w polu magnetycznym. Dzielimy ten przewód na takie nieskończenie małe wektorki D L. Prawda? Cały przewód dzielimy na nie, nieskończenie małe wektorki D L. Teraz w każdym punkcie mamy jakieś pole magnetyczne. Na przykład o, tu jest takie pole magnetyczne, tu jest takie pole magnetyczne i tak dalej. Czyli w każdym punkcie mamy D L, mamy wektorek D L, mamy wektor B, liczymy ten y, iloczyn wektorowy i następnie sumujemy po tych wszystkich malutkich kawałeczkach na przewodniku, czyli całkujemy po całym przewodniku. No i teraz jako przykład zróbmy sobie coś takiego prostego. Wyobraźmy sobie, że mamy jednorodne pole magnetyczne. O, mamy na przykład. I te pole idzie w głąb ekranu. Mamy coś takiego. Tutaj mamy jednorodne pole magnetyczne. I narysujmy sobie teraz kawałek prostego przewodnika. Ten przewodnik jest odtąd dotąd. Długość tego przewodnika oznaczmy przez L. To jest długość tego przewodnika. No dobrze. A, tu jeszcze może sobie zaznaczmy, jaki mamy układ współrzędnych. Tutaj mamy X, tutaj mamy Y, tutaj mamy Z. No to teraz tak, dzielimy sobie ten przewodnik właśnie na takie malutkie wektorki D L. Dobrze? Czyli cały przewodnik pokrywamy w takich wektorkach D L. Oczywiście te wektorki są jeden koło drugiego, tak żeby pokryć cały przewodnik. To są nasze wektorki D L. No i teraz natychmiast możemy zobaczyć, jaka siła działa na ten przewodnik. No to liczymy, proszę Państwa, D L krzyż B, czyli dłoń prawej ręki kładziemy na D L i obkręcamy, żeby położyć na wektorze B i kciuk wskazuje do góry. Czyli widzimy, że siła, jaka działa na ten przewodnik, skierowana jest tutaj. To jest siła, jaka działa na ten przewodnik. No i wyliczmy tą siłę. Czyli widzimy, proszę Państwa, że ta siła jest proporcjonalna do wektora y z daszkiem. Wektor y z daszkiem to jest wektor, który ma kierunek osi y, ma, ma kierunek i zwrot osi y, ale długość tego wektora jest jeden. Prawda? Czyli F jest dokładnie w kierunku y. No to policzmy, proszę Państwa, ile wynosi ta siła. No to mamy tak. Mamy, że siła równa się. Teraz tak, korzystamy z tego wzoru, może zaznaczmy sobie ten wzór.
Zaznaczmy sobie ten wzór. Czyli tak, całkujemy po tym przewodzie. Czyli tak, D L krzyż B. D L i B to są wektory do siebie prostopadłe, czyli możemy zapisać teraz następującą rzecz. Mamy tak, całka i D L to jest teraz długość wektora D L, B to jest długość wektora B oraz Y z daszkiem, bo znamy kierunek tego wektora, znamy kierunek wektora D L krzyż B, prawda? No to możemy sobie zapisać, że to się równa cały, możemy sobie zapisać, że to się równa tak I B razy Y z daszkiem całka po D L, czyli całkujemy teraz po tej długości przewodnika. D L to są teraz wartości tych, tych to, to są teraz długości tych małych wektorków D L. Czyli to jest po prostu długość tego przewodnika, prawda? I otrzymujemy, że siła działająca na ten przewodnik to jest dokładnie natężenie prądu elektrycznego, długość przewodnika, pole magnetyczne razy wektor jednostkowy Y, bo w tym przypadku wektor działa do góry, prawda? Wzdłuż osi Y. Czyli wartość tej siły to jest po prostu I L razy B i zaznaczmy sobie ten wzór. To wszystko.